Dobry wieczór, witam serdecznie po raz kolejny. Mam nadzieję, że będziecie Państwo, nasi drodzy oglądacze, w stanie wysłuchać naszą kolejną pogadankę, naszą może kolejny materiał, w którym mamy dla Państwa dzisiaj do rozdania trzy piękne książki. Dwie książki są naszych tutaj dwóch wspaniałych historyków, między innymi pana Grzegorza Biszczanika, którego serdecznie pozdrawiamy, którego książkę nabyliśmy w księgarni w Bibliotece Norwida. Nie będę mówił nazwy oczywiście, żeby nie być posądzony o reklamę. Kolejną książką jest książka Adama Ruszczyńskiego, którego przeważnie Państwo znają z anteny Radia Zachód, ale Adam Ruszczyński to nie tylko radio, Adam Ruszczyński to również historyk. W dniu dzisiejszym taką chciałbym opowiedzieć w kilku zdaniach kilka ciekawostek, kilka takich historyjek, życiorysów, może biograficznych notek. Może jest to nietrafne określenie, ale myślę, że Państwo zrozumieją dokładnie, nasi drodzy widzowie zrozumieją, o co chodzi. Więc proszę Państwa, bardzo często spotykamy się na różnego rodzaju wydarzeniach z takimi pytaniami, czy w Zielonej Górze, na zielonogórskich nekropoliach możemy spotkać groby, mogiły ludzi ważnych dla historii naszego kraju, ludzi, którzy związali swoje życie z Zieloną Górą i też tutaj spoczęli. Oczywiście, że tak. My już tutaj z kolegą Arkadiuszem między innymi, z wieloma innymi osobami, które być może będą oglądały nasz materiał filmowy. Od paru lat dbamy o mogiły naszych bohaterów, naszych zielonogórzan, którzy tutaj zakończyli swoje życie, poprzedzone wcześniejszą działalnością, chociażby na przykład w podziemiu niepodległościowym, czy też udziałem na przykład w Powstaniu Warszawskim, w rzeczy, w historiach bardzo ważnych dla historii naszego kraju, dla historii naszego państwa. No więc tak pokrótce zaczniemy od tego, że patrząc już tak jak wszędzie standardowo jest Aleja Zasłużonych, tak i w Zielonej Górze też są takie miejsca, ale warto bardzo często oprócz tej zakładki, która figuruje na stronie zakładu, tutaj na stronie cmentarza na Zielonej Górze, warto też samemu szukać, bo na zakładkach są wyszczególnione groby powstańców wielkopolskich, czy też powstańców warszawskich, którą stronę, które to biogramy tworzył między innymi pan Cieśla, nie żyjący już, sam był harcerzem, sam był powstańcem warszawskim, uczestnikiem powstania warszawskiego jako listonosz poczty harcerskiej Zawiszaków. I tutaj na przykład z takich ciekawych postaci mógłbym na przykład powiedzieć Państwu o Cichociemnym. Tadeusz Żelechowski, pseudonim Ring. Bardzo ciekawa postać, jeden z obrońców polskich Kresów, jeden z uczestników walk z bandami, oddziałami ukraińskiej powstańczej armii pacyfikującej tereny okolic Lwowa między innymi, który bronił ludność polską przed tymi atakami, próbował ratować ocalałych przed niechybną śmiercią. Otóż pan Żelechowski, świętej pamięci Tadeusz, w stopniu bodajże kapitana, jeżeli dobrze pamiętam, jest pochowany na zielonogórskiej nekropolii. Inskrypcja na jego nagrobku widnieje, jest określony jako oficer Armii Krajowej oraz cichociemny. Jest tam też wyryty znak cichociemnych. Postać bardzo ciekawa, bardzo taka, no jeden z, o których pisał właśnie tutaj pan Toma bodajże w przewodniku po biografiach cichociemnych, jeden z takich bardziej znaczących, jedna z bardziej znaczących postaci, chociaż bywają tam różne niedopowiedzenia, ale myślę, że o tym sobie będziemy kiedy indziej powiem, ale już całkiem zupełnie innym materiale poświęconym. Na pewno będzie to materiał poświęcony Tadeuszowi Żelechowskiemu. Jeszcze ciekawszych postaci możemy tutaj spotkać na przykład świętej pamięci Józefa Lessera. To też jest bardzo, bardzo interesująca postać, o której jest wymieniany na przykład w jednej z książek o Narodowym Zjednoczeniu Wojskowym przeciwko Pax Sovietica jako jeden ze współtwórców Narodowego Zjednoczenia Wojskowego. Wcześniej był w Narodowej Organizacji Wojskowej, po scaleniu z AK był w części Narodowej Organizacji Wojskowej Armia Krajowa, gdzie między innymi w stopniu kapitana wyzwolił jedno z miasteczek na Podkarpaciu. Następnie walczył z oddziałami NKWD, rozbił więzienie, tak zresztą jak nawet wspomniany wcześniej Tadeusz Żelechowski, świętej pamięci Ring. Bardzo ciekawa postać, zmarł całkiem niedawno, stosunkowo niedawno, gdzieś bodajże około półtorej roku czy 2 lata temu. Nie chciałbym się teraz tutaj w datę dawać, ale to jest nieistotne i myślę, że tutaj idąc na cmentarz warto znaleźć grób Żelechowskiego, grób Józefa Lessera i nie powinniśmy tutaj mieć żadnych kompleksów, bo są ludzie, którzy bardzo dobrze się zapisali w historii naszego miasta. No może ta historia jest mniej znana tutaj tych ludzi, no ale nikt jakoś tak wcześniej się nie zagłębiał w to, co oni robili później po wojnie, bo oczywiście też byli represjonowani po 1945 roku, zarówno za działalność tą w trakcie okupacji, jak i po okupacji niemieckiej, po wejściu Armii Sowieckiej, po zajęciu Polski przez Związek Sowiecki. Bardzo ciekawe postaci. Lesser, Józef Lesser był leśnikiem, z tego co wiem, bardzo zasłużonym, o którym można sobie gdzieś tam nawet znaleźć w archiwach audycje w zasobach Radia Zachód. Nie tutaj, żebym tutaj, broń Boże, nie reklamuję Radia Zachód, ale akurat ja szukając informacji o Józefie Lesserze, na którego zresztą trop trafiłem zupełnie przypadkowo, też będąc kiedyś w podróży spotkałem się, miałem okazję rozmawiać z panem Wacławem Szaconiem, pseudonim Czarnym, ostatnim Łącznikiem słynnego żołnierza podziemia niepodległościowego Józefa Franczaka Lalka. I właśnie on mnie poprosił o znalezienie kontaktu z panem Józefem Lesserem. On niestety, ponieważ siedzieli razem w więzieniu po 1945 roku i pan Wacław Szacoń bardzo chciał się dowiedzieć, bo jeszcze póki mu siły pozwalały, to gdzieś tam wykonywał telefony, czasami nawet tutaj odwiedzał Zieloną Górę, z tego co dobrze, z tego co mówił. Gdzieś ten kontakt się zerwał, no ale niestety nie udało mi się nawiązać kontaktu jeszcze za życia pana Józefa Lessera. Informację, którą posiadam, to posiadam od jednej z osób z rodziny związanej z panem Józefem Lesserem. Z takich jeszcze ciekawych postaci, o których możemy coś dużo powiedzieć, to jest na przykład całe grono powstańców warszawskich, no świetnych ludzi, których miałem okazję poznać osobiście, no druh Wacław Cieśla, tak, pseudonim Wiesław, albo tak, druh Cieśla, świetna postać, bardzo sympatyczny, miły człowiek, harcerz, społecznik. Pani Krysia, pseudonim Mimi, to jest zgrupowanie Chrobry 2, to rewelacyjna osoba. Warto mu tutaj po prostu pochodzić po cmentarzu, poszukać, popatrzeć po prostu po nagrobkach, zobaczyć, jak wiele osób tutaj, tu ludzi, którzy zapisali się tak na stałe, na trwale w historii Zielonej Góry, bo ci ludzie nie byli, nie wyłączali się z życia tutaj takiego normalnego, poza swoją pracą zawodową, starali się cokolwiek normalnego tutaj organizować, starali się być animatorami życia społecznego i też często kulturalnego, z tego co wiem, z rozmów, które miałem okazję przeprowadzić z panem Cieślą, był osobą aktywną praktycznie do samego końca, do końca swoich dni. Później już ta choroba już mu nie pozwalała na bardziej aktywne życie, ale był harcerzem, był bardzo zawsze mile widziany na wszystkich spotkaniach. Jak wiemy, że harcerze mają swoje tradycje, jeżeli to harcerstwo jest dobrze prowadzone, to wtedy ta pamięć jest bardzo żywa i to taka żywa legenda, bo jednak Zawiszacy, jak dobrze wiemy, byli bardzo ważnymi osobami w Powstaniu Warszawskim i o nich możemy jeszcze więcej powiedzieć niż tylko o tym, jak ważną postacią i jak ciekawą postacią był druh Cieśla. Tutaj jeszcze <clears throat> warto przejść się po wyszukiwarce, nawet chociażby znaleźć ciekawych ludzi, takich jak Bolesław Łukasiewicz. To jest też ciekawa postać. Bolesław Łukasiewicz był żołnierzem przedwojennym, podoficerem Korpusu Ochrony Pogranicza. Następnie w roku 40 został wywieziony na Syberię. Cudem udało mu się na tą Syberię przeżyć. No wiadomo było, jakie było podejście do żołnierzy KOP-u, NKWD, w ogóle całej armii sowieckiej, jakie było podejście do KOP-u, którzy żołnierze KOP-u praktycznie bycie oficerem już KOP-u czy podoficerem równało się wyrokowi śmierci.
Ale udało się przeżyć, cudem ocalał, następnie trafił do armii generała Andersa, gdzie był żołnierzem walczącym pod Monte Cassino, za co według informacji, które otrzymałem od wnuka, otrzymał również Order Virtuti Militari. Po wojnie został za granicą, po wojnie przebywał w Anglii. Żona z córkami całą okupację przeżyła w okolicach Warszawy. Następnie po 1945 roku przyjechała tutaj do Zielonej Góry, gdzie do roku bodajże 50, do początku lat 60. Nie miała żadnego kontaktu z mężem, kiedy to udało się jej wyjechać do Anglii. Następnie pan Łukasiewicz wrócił tu do Zielonej Góry w roku pod koniec lat 70. i zmarł w roku 83, w wieku lat 83, mając 80 lat i spoczywa też na zielonogórskim cmentarzu. No oczywiście nie trudno nie wspomnieć o Kazimierzu Lisowskim, to już jest historia znana, którą zresztą można sobie wynaleźć na Facebooku u pana Grzegorza Biszczanika, którego no tutaj nie tyle, że reklamuję, ale pan Grzegorz Biszczanik jest bardzo, bardzo taką interesującą postacią, gdyż przybliża tą Zieloną Górę nieznaną i tutaj będzie za chwileczkę konkurs taki dosyć krótki, którego nagrodą będzie właśnie książka i będzie można sobie wyczytać różne ciekawe historie o tym, co się mieściło w tym i tym miejscu. No myślę, że będzie to tak zgodnie z naszą dewizą, no czytajmy, promujemy czytelnictwo, będzie to bardzo ciekawa, wartościowa nagroda. Więc ja tutaj myślę, że pokażę tą książkę. To jest tutaj, to jest ta książka, to jest całkiem niedawno ta książka została wydana. Pan Grzegorz ją promował w gazecie, prawda, tutaj w różnych miejscach była promowana, ile dobrze pamiętam, dostał również nagrodę. Ja tutaj chciałbym, tutaj reklamujemy, Panie Grzegorzu, pozdrawiamy serdecznie. Książka została nabyta drogą kupna na własność, jak ja to zwykłem mawiać. I pytanie konkursowe, aby otrzymać tę książkę, jest takie. Proszę rozszyfrować skrót NOW. Pierwsza prawidłowa odpowiedź pod postem, bez jakiejkolwiek moderacji, prawda, bez poprawiania błędów, to ta osoba, która odpowie prawidłowo, dostanie od nas tą książeczkę. To jest nagroda w pierwszym pytaniu. Następne pytania, mamy jeszcze kolejne dwie nagrody. Za chwileczkę Państwu podamy. Dlaczego mówię akurat dzisiaj? Dzisiaj jest ten taki, można powiedzieć, konkurs cmentarny. No to nie jest, może jest to takie dosyć niefortunne. No akurat nagrywamy ten materiał w dniu Świętego Mikołaja. Są Mikołajki popularne. Zbliżają się święta Bożego Narodzenia.
Za sobą mamy Dzień Wszystkich Świętych, mamy ten taki specyficzny okres pandemiczny i też zachęcamy cały czas nieustannie do poszukiwania informacji, ponieważ tego pogłębiania tej swojej wiedzy, bo wbrew pozorom Zielona Góra jest miastem, które tak do końca nie jest odcięte od korzeni, znaczy od tej swojej takiej historii że nie jest odcięta od historii tej ogólnopolskiej. Ona też miała, też mieszkający tutaj z wiadomych względów osoby w jakiś sposób się musiały tu znaleźć. Bardzo często też to byli ekspatrianci, ekspatriowani, byli przywiezieni z dawnych kresów II Rzeczypospolitej. Tutaj wręcz osiedlali się, tutaj też tworzyli swoje nowe życie, budowali tą Zieloną Górę, tą polskość przywracali, byli, można powiedzieć, takimi pionierami. I tutaj też chciałbym podkreślić, co jest bardzo ważne, proszę Państwa, moi drodzy widzowie, że nasi drodzy widzowie, że my nie rozgraniczamy, czy ktoś był w NSZ, czy ktoś był w pierwszej Armii Wojska Polskiego, czy ktoś był w drugiej Armii Wojska Polskiego, bo znamy historię bardzo dobrze, bo bardzo często się spotykamy z zarzutami, o, bo ci byli lepsi, wyprowadzacie ludzi na tych z lasu, ci sprowadzacie ludzi na tych, nie pamiętacie o tych, nie pamiętacie o tamtych. Proszę Państwa, pamiętamy, bardzo dobrze pamiętamy o tym, że tutaj również na naszych ziemiach osiedlali się żołnierze z drugiej Armii Wojska Polskiego, z pierwszej Armii Wojska Polskiego. Nikt z nas przy zdrowych zmysłach nigdy nie będzie negował wysiłku tak zwanego Ludowego Wojska Polskiego, bynajmniej do tego do 1945 roku, albowiem wszyscy wiemy, że po 1945 roku, po zakończeniu działań wojennych, bywało już z tym różnie. Ale uznajemy, pamiętamy, szanujemy. Co zresztą ja bardzo często podkreślam w rozmowach, rozmawiam, dyskutuję bardzo często z wieloma osobami na ten temat i dla nas ci ludzie, nie wszyscy zdążyli do Andersa. Wszyscy bardzo dobrze wiemy o tym, więc chciałbym też przypomnieć, że na zielonogórskim cmentarzu przy ulicy Wrocławskiej, tak zwanym Starym Cmentarzu, spoczywają też i żołnierze, którzy się zapisali wielkimi złotymi literami <clears throat> w historii tutaj miasta i zarówno też w historii II wojny światowej. Tutaj warto też, mówię, poszukać. Ja nie będę tutaj zdradzał wszystkiego, nie będę zdradzał tutaj nazwisk, bo musiałbym w tym momencie dużo opowiadać, ale my mamy w planie już kilka osobnych materiałów, bardziej opartych na dokumentach, gdzie będziemy przybliżać kolejno sylwetki, będą to w miarę obszerne materiały osób właśnie, które tutaj się znalazły w Zielonej Górze po roku 1945 i tworzyły tą nową polską Zieloną Górę. Jeżeli chodzi o ludzi tutaj, z których mogiły znajdują się, doczesne szczątki znajdują się na Wrocławskiej. Na Wrocławskiej, na Starej Wrocławskiej spoczywają też żołnierze Września, spoczywają żołnierze ze zgrupowania Stołpecko-Nalibockiego pod dowództwą Adolfa Pilcha Góry Doliny. Jest to O tyle ciekawe, że województwo zielonogórskie, obecne województwo lubuskie, na swoich terenach ma mnóstwo cmentarzy, tak jak zresztą wszędzie, ale na tych jest bardzo dużo tych żołnierzy od Góry Doliny spoczywających właśnie tutaj u nas w Zielonej Górze. Mamy chociażby jednego z najmłodszych właściwie żołnierzy, przepraszam bardzo, porucznika Góry Doliny Adolfa Pilcha, też zresztą Cichociemnego, pan świętej pamięci Antoni Mikucki. Świętej pamięci Antoni Mikucki był w wieku bodajże 11, 12, tak, 12 lat, tak, 12 lat, był ułanem, w stopniu starszego ułana, razem z ojcem swoim Mikuckim. Cała rodzina Mikuckich przewędrowali, przeszli cały szlak z Iwieńca do Puszczy Kampinoskiej. Później po wojnie pan Antoni Mikucki ukończył studia i był przez wiele lat pracownikiem Zielonogórskiej Elektrociepłowni. Również spoczywa na Zielonogórskiej nekropolii, na jego grobie, na jego nagrobku, płycie nagrobnej znajduje się specjalna tabliczka, którą tam zamieścił z Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej w osobie druha Leszka Kornosza, gdzie można znaleźć informację szerszą, szczegółową o osobie pana Antoniego Mikuckiego. Też bardzo ciekawa postać. Na pewno oczywiście ten udział jego w tych działaniach wojennych nie był tak, jakbyśmy sobie wyobrażali, bo jest jeszcze również Paweł Kosowicz pochowany. Też miał bodaj 16-letni w tamtym czasie żołnierz Góry Doliny. Też brał udział w Powstaniu Warszawskim, ale już był bardziej aktywny. To była jedna z też ciekawszych osób, bo po 1945 roku Paweł Kosowicz zbierał, przepraszam, informacje na temat żołnierzy ze zgrupowania Stołpecko-Nalibockiego, którzy się osiedlili tu w Zielonej Górze, na terenie województwa jeszcze nie zielonogórskiego, ale już mieszkających tutaj w okolicy. Też bardzo ciekawa postać, interesująca. Też warto sobie gdzieś wygooglować Pawła Kosowicza, znaleźć jego biogram, bo jest dużo informacji, sam szukałem. Ja tutaj nie będę mówił, gdzie szukać, bo mówię, trzeba się wysilić troszeczkę, coś poszukać, bo wiedza, którą się samemu zdobędzie samodzielnie, bardziej smakuje, jest wydajniejsza niż ta, którą się podaje od razu bezpośrednio na talerzu. No, z takich ciekawych jeszcze historii jest tutaj oprócz rodziny, całej rodziny Mikuckich, to zacznijmy na przykład, bo już tak, przepraszam, tak przeskakuję, ale na przykład wracam do tego, dlatego że Michał Mikucki był maraton, miał pseudonim Maraton, jego syn Antoni Mikucki, tak dobrze pamiętam, Mikucki był mały maraton, był maraton, duży maraton, no cała rodzina maratonów Mikuckich. Warto tutaj poszukać, wygooglować, też są i życiorysy, przede wszystkim na stronie powstania, biogramy, powstańcze biogramy na stronie Powstania Warszawskiego, stronie Muzeum Powstania Warszawskiego. Bardzo ciekawe, fajne, ciekawe życiorysy.
Też można sobie głębiej sięgnąć, bo jeszcze tutaj, tak już wychodząc poza Zieloną Górę, też jest właśnie między innymi pan Czesław Zdanowicz, też już niestety nieżyjący, pseudonim Nieśmiały, spoczywający w Świebodzinie. Miałem okazję brać udział, współtworzyć właściwie rekonstrukcję, taką inscenizację historyczną o losach pana Czesława Zdanowicza. Też ciekawa, interesująca postać, tak jak zresztą większość tych losów. One były mniej lub bardziej tragiczne, ale też warto prześledzić to, co robili ci ludzie później. No tutaj jeszcze zwróciłbym uwagę na bardzo taki tam jest to bardzo skromny taki dosyć nagrobek. Pan Rościsław Kotwicki to była też bardzo ciekawy, niezwykle ciekawy życiorys, ponieważ żołnierz Września w 1939 roku był ciężko, bardzo ciężko ranny w bitwie pod Tomaszowem Lubelskim. Był dobijany przez żołnierzy niemieckich. Następnie na polu bitwy został znaleziony przez siostry zakonne, które do roku 1942 leczyły pana Rościsława Kotwickiego. Pan Rościsław Kotwicki do 1942 roku praktycznie nie brał czynnego udziału w działalności w podziemiu Armii Krajowej, Batalionu Chłopskich, jakiejkolwiek organizacji, z racji tego, że cały czas trwała jego rehabilitacja. Po 1942 roku już się włączył w te działania na rzecz odzyskania niepodległości, na rzecz walki z okupantem niemieckim ówcześnie. Następnie po roku 1945 działał w strukturach Wolność i Niezawisłość tutaj na tych terenach. To był bodajże eksterytorialny okręg lwowski, tak, eksterytorialny okręg lwowski, za co otrzymał karę śmierci. Przez kilka miesięcy przebywał w celi śmierci. Ten wyrok mu zamieniono na wyrok więzienia. Po czym, kiedy odbył tą karę, opuścił to więzienie, włączył się w jakieś tam życie. To było kilku braci zresztą, to jest też ciekawa historia, ale o tym też będziemy mówić w następnych materiałach. I myślę, że teraz mam następny już konkurs, gdzie będą do wygrania dwie książeczki. Myślę, jedna z ciekawszych to będzie, znaczy jedna tutaj, tu są seria Śląsko-Łużyckie bitwy i kampanie. Proszę bardzo. Tutaj, o przepraszam bardzo. Jak tutaj będzie może troszeczkę taka, tak myślę, że może byśmy zahaczyli tutaj o rozszyfrowanie skrótu taki dosyć nietypowy, skrót 27 WDP AK. Proszę rozszyfrować ten skrót. Dlaczego mówię o tym? Dlatego, że żołnierze tej formacji, jednej z największych formacji stworzonej przez podziemie Armii Krajowej, przez podziemną Armię Krajową, bardzo czynnie brali udział mniej lub bardziej chętnie w działaniach drugiej Armii Wojska Polskiego, tak zwanego Ludowego Wojska Polskiego, i chociażby przy forsowaniu tutaj na naszych terenach Nysy Łużyckiej. To jest pierwsza książka do wygrania. Proszę, tutaj zaprezentuję.
I druga książka naszego tutaj Adama Ruszczyńskiego. Proszę, polecam. Również polecam tą książkę, bardzo ciekawa. Jest, to nie to, że znam osobiście Adama akurat, ale książka jest o tyle interesująca, że można ją sobie czytać, nie trzeba jej czytać od, jak się mówi, od deski do deski, ale można sobie wybierać. Jak szufladki, bardzo ładnie wydana. Przez kilka lat, moim zdaniem widać tutaj włożoną pracę jest i napisane wszystkim lekkim językiem. Dla każdego, myślę, kto się nawet niekoniecznie interesuje aż tak historią starożytną, stanowi naprawdę ciekawy materiał do tego, aby się zapoznać właśnie skupić się na tym, co tutaj jest opisane, tutaj nad zawartością tej książki, która jest naprawdę fajnym uzupełnieniem, albo też nawet niekoniecznie uzupełnieniem, może też stanowić początek przygody z historią starożytnego Rzymu. Ja przyznam się szczerze, że po latach wróciłem z historii starożytnego Rzymu jako do starożytności. Po latach wróciłem i akurat ta książka którą wpadła mi w ręce, przeczytałem tą książkę i bardzo fajnie mi się wracało do pewnych tematów, inaczej tak na pewne rzeczy też patrzyłem i też oczywiście zachęcam do szukania, do wynajdywania różnego rodzaju ciekawych tematów. I teraz myślę, że kolejne pytanie już konkursowe, ostatnie będzie na chwilę obecną. Chciałbym prosić o rozszyfrowanie skrótu WSR. Ja wiem, że dzisiaj skrótowo, ale też nas troszeczkę czas goni na chwilę obecną, a też mamy jeszcze do nagrania następny materiał. Myślę, że się jeszcze spotkamy, bo będzie, myślę, bardzo duża niespodzianka w najbliższym czasie, w ciągu najbliższych kilku dni. Bardzo duża niespodzianka, będzie dużo naprawdę atrakcyjnych nagród i myślę, że będzie o wiele ciekawiej niż teraz, tak mówiąc, że tak powiem, no troszeczkę może z kompleksem, <laughs> ale tutaj akurat kompleksów nie mam, ale tak żartuję sobie teraz. Proszę rozszyfrować skrót WSR. Pierwsze pytanie. Państwo tutaj zaraz będziemy podawać pod zamieszczeniem tego materiału, będziemy podawać w opisie. I tak jak za każdym razem, pierwsza prawidłowa odpowiedź otrzymuje książeczkę, którą będziemy się kontaktować w prywatnych wiadomościach. I dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do następnego materiału. Gościem, mogę zdradzić, będzie kolega Krzysztof Mazur, regionalista, historyk regionu swojej przede wszystkim Sądowa, ale będzie też jest taka mała podpowiedź, jest pasjonatem żużla i bardzo się interesuje historią tego sportu. Jak wiemy, czarny sport jest w Zielonej Górze, nie powiem religią, tak jak w Ameryce Południowej, piłka. I będzie naprawdę ciekawie i zapraszamy, będzie długo, będzie treściwie, będzie dużo też anegdot i myślę, że też Państwa to zainteresuje. Dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia.